Siema widzowie, no już miesiąc do Euro w Niemczech, jak każdy wie. No i z tej okazji w FIFA 17 starymi składami zagrałem turniej, dodałem wszystkie reprezentacje z Europy. No nie było, tutaj dałem Bułgarię i Szwecję, ponieważ Grecję dałem. No jeszcze ten odcinek nagrywam jeszcze przed barażami, więc nie wiem, jak to się potoczyło. Tutaj Szachtar Doniec za Ukrainę, no bo Ukrainy nie ma w FIFA 17, dopiero w 22, ale no nie chciałem dawać Rosji z wiadomych przyczyn, a tutaj dałem reprezentację spoza Europy, bo już Europy nie było. No to pierwszy mecz Niemcy-Szkocja. Finał na Allianz Arenie będzie u mnie na tym turnieju. W sumie to wezmę pomiń. Thomas Miller, pierwsza bramka na tym turnieju. 4-1 Niemcy wygrywają ze Szkocją. Fazę grupową oczywiście będę symulował, a resztę będę grał. A fazę pucharową już będę grał. Węgry, Szwajcaria. 2-1 wygrywa Szwajcaria. Bułgaria, Hiszpania. 4-0 Hiszpania. Spodziewane zwycięstwo. Włochy, Szwecja. O, ten mecz się źle kojarzy dla Włochów w tym czasie, w tej chwili, no bo przegrali baraż na mundial i przez to Buffon nie pojechał na ostatni turniej w życiu. 2-2. No teraz to Szwecja osłabła. A więc ciekawie się robi. Anglia, Słowenia. 3-0 Anglia, łatwo. Faworyci. Dania, Grecja, Grecji nie ma na Euro, chociaż nie wiem, bo mówię przed nagrywam. 2-0 Dania. O, teraz grupa Polski, no to tutaj Austria, Holandia. Ho! 1-0 Austria, sensacja! Arnautowicz. Ho, teraz Polska, Francja, ciężko. Ciężko będzie. Aż nie pominę. Stary skład, kadra Adama Nawałki. Griezmann, niestety 1-0 dla Francji. Griezmann. Matuidi czerwona kartka. Gignac kontuzja. Katastrofalny wynik. Belgia, Irlandia, Irlandii nie ma na tym Euro. 1-0 dość no jak widać męczarnie były, ale wygrała Belgia. Rumunia, Irlandia Północna. 1-0 Irlandia Północna, wejście Smoka Gerka. Czechy, Turcja. O, w Czechach jest zmarły piłkarz Józef Sural, zginął w 2019 wypadku. O, Turan. 2-1 wygrywają Czechy. O, wtedy powtórka półfinału Euro 2016 wtedy. O, 1-0 Walia, dość sensacyjnie. O Jezu, tutaj Finlandia, Indie. 3-0 Finlandia. I teraz Szachtar Donieck, Norwegia. 2-1 Szachtar Donieck, czyli Ukraina. No i teraz ostatnia grupa, już nie zespołami z Europy, tylko tych, co nie ma w EA Sport FC. 1-0 Egipt wygrywa z Boliwią. Chiny, Australia.
4-0. Australia z Chinami. Dobra widzowie, żegnamy się w tym odcinku, więc papa widzowie, papa.